Cześć moi drodzy, dzisiaj mam w swoim warsztacie dwa toporki turystyczne do naostrzenia. Pierwszy toporek jest taki mały, do prac delikatnych. Ciało tego toporka jest stworzone z blachy metalowej. Jak pisze producent na opakowanie, toporek zrobiony ze stali nierdzewnej. Jaki jest gatunek tej stali, to nie wiadomo. Drugi toporek, taki bardziej tradycyjny, do takich prac już biwakowych, z kutą główką, z drewnianą rękojeścią. I też zobaczymy, jak ten toporek można zamontować na ostrzałkę, na przykład Model 10 albo na każdej innej ostrzałce ze stajni ostrzałek Kazaka, no oprócz mrówki oczywiście. To jest nasz stolik zawieszany, którego możemy zawiesić na każdej ostrzałce oprócz mrówki, na każdej prowadnicowej ostrzałce, tak bym powiedział. Ten stolik ma dwa systemy mocowania. Pierwszy system to jest po prostu magnes neodymowy. Tutaj mam od dołu 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 magnesów. I oprócz tych magnesów mamy możliwość zamocowania naszego narzędzia za pomocą albo na przykład śrubek, albo na przykład śrubek z używaniem takiego uchwytu. Taki uchwyt jest w zestawie stolika. Jeżeli kupujecie stolik w wersji SCH2, dwójkę, to macie w zestawie takie mocowanie i oprócz takiego podwójnego mocowania jeszcze dwa pojedynczych mocowania. Do rówka wkładamy kwadratową nakrętkę i mamy możliwość do tej kwadratowej nakrętce wkręcić na śrubkę. Możemy dołożyć do tej śrubki jeszcze takie mocowanie i to będzie taki system mocowania. Później, nie dzisiaj, innym razem pokażę Wam, nagram taki odcinek o stoliku, w którym opiszę Wam, jak ten stolik w ogóle działa, jakie ma możliwości i z czego się składa. A dzisiaj mowa pójdzie wyłącznie o ostrzeniu toporków.
I teraz tak, zbudowałem taki system mocowania, system pozycjonowania toporka, który składa się z dwóch śrubek, a pod śrubkami mamy założone podkładki. W moim przypadku pod każdą śrubką mamy dwie podkładki, żeby mieć możliwość takiego pewnego mocowania toporka. Oczywiście ten toporek ma możliwość ruchać się w niektórych takich zakresach, ale to nas w ogóle nie martwi. To nie przeszkadza nam ostrzyć ten toporek. I teraz Wam pokażę, jak ostrzymy toporek. Toporek jest ostrzony po raz pierwszy, żadnego razu jeszcze nie był ostrzony. Z pudełka był i nie był używany, powiem tak, z pudełka był mniej więcej ostry. Był w stanie podciąć kartkę, ale ja postanowiłem go naostrzyć jeszcze lepiej niż był z pudełka. No i teraz tak, ostrzymy dzisiaj osełkami z ukraińskimi z Poltawy. Producent się nazywa PDTools, Poltawa Diamond Tools. Dzisiaj używam osełek z CBN-u na spoiwie metalowym. Pierwsza osełka, którą będzie zastosował, osełka ma gradację 125 mikron, 125 mikron. Druga osełka, która będzie szła w naszej kolejności ostrzenie, to osełka o gradacji 50 mikronów. Zakładamy osełkę, kąt ostrzenia już ustawiony i ja lubię ostrzyć z używaniem oleju. Trochę nanosimy oleju, rozprowadzamy go za pomocą palca. Innej metody olejowania ja nie znam. No i lecimy. A, przepraszam, jeszcze jedna rzecz. Drugi toporek. Teraz Wam pokażę, jak zakładamy drugi toporek. Zakładamy tak samo jak pierwszy. Czyli wystarczy nam te dwie śrubki, które mają pod łbem podkładki, i tak samo drugi toporek też montujemy. Mamy pozycję tego toporka za pomocą dwóch śrubek z podkładkami. Obracanie tego toporka jest proste. Cyk, cyk i już jest toporek na drugiej stronie. Też ostrzymy drugą stronę.
I wracając do naszego pierwszego toporka, ostrzymy go. Na co, moi drodzy, trzeba zwrócić uwagę? Tutaj mamy mechanizm obrotowy, jak wiadomo. Mechanizm obrotowy ten ma blokowanie za pomocą magnesa i ten mechanizm obrotowy ma możliwość obracania w jedną stronę. I gdy mamy rękojeść toporka po prawej stronie od tego mechanizmu, to oczywiście ta rękojeść za rachunek swojej wagi może nam przewrócić mechanizm obrotowy i dlatego ja lewą ręką podtrzymam mechanizm, żeby on nagle nie obrócił się. Jeszcze raz pierwsza strona. I OK. Następna osełka, zakładamy. Wycieramy ostrze, otwór, trochę oleju. Tak, ja lubię pracować z podniesieniem kąta ostrzenia i teraz ja to zrobię. Podnosimy kąt ostrzenia i lecimy dalej. Ok. Druga strona. Jest. Jeszcze raz wycieramy ostrze. Tak, mamy taką ostrość po kamieniu. Teraz wam powiem, 20 mikron. Już kamień o gradacji 20 mikron daje nam taką dobrą ostrość. Ale lecimy dalej, bo mamy Mamy dobre kamienie, no i ja tak myślę, że moim ostatnim kamieniem będzie kamień o gradacji 10 mikron na spoiwie metalowym. Trochę oleju. Znów podnosimy kąt ostrzenia. Jak zawsze nie ciśniemy na osełkę, nie ciśniemy na prowadnicę. Pod swoją wagą pracujemy. I ostatni raz. Proszę, myślę, że moim zdaniem toporek jest naostrzony. Jest gotowy do terenu. O, ostrożnie trzeba. Sprawdzamy na kartce. O. Jak widać, nie. Jeszcze sprawdzimy na ulotce z Lidla. Też nie. Może nie tak dobrze, a tutaj może nie tak dobrze jak nóż, ale trzeba wziąć pod uwagę, że kąt naostrzenia toporka jest oczywiście dużo większy niż kąt naostrzenia każdego noża. Na dzisiaj, moi drodzy, to tyle.